dwustu pięćdziesięciu karateków z czternastu państw spotkało się w Lublinie w międzynarodowym szkoleniu I K O Summer Camp dwa tysiące piętnaście. Wśród nich mistrzowie świata i Europy. Zajęcia poprowadzili najlepsi na świecie szkoleniowcy, a oprócz treningów podczas trzydniowego szkolenia wyłoniona została kadra Polski na Mistrzostwa Świata w Tokio.
Jest to piąte z rzędu coroczne seminarium organizowane w Lublinie, centralny międzynarodowy europejski obóz, na którym zwyczajowo odbywają się egzaminy na wysokie stopnie mistrzowskie, a ten rok jest rokiem szczególnym, ponieważ w listopadzie będą się w Tokio odbywały Mistrzostwa Świata, jedenaste Mistrzostwa Świata Open Karate Kyokushin i od ponad roku trwały turnieje kwalifikacyjne, które miały wyłonić zawodników startujących w tej największej imprezie karate. I to jest już podsumowanie tego cyklu kwalifikacji.
Jest to świetna okazja do tego, żeby doskonalić się pod wieloma aspektami, nie tylko swoją technikę, ale również są to świetne doświadczenia kontaktu z najlepszymi zawodnikami karate z Europy, z kraju, ale również z naszym wyśmienitym gościem Shihan Filho.
Takie seminarium e, pozwala mi obyć się z wielką ilością ludzi, którzy, którzy tutaj przyjechali. Pozwala mi e, poznać nowe techniki, e, spotkać wielu mistrzów, z którymi mogę powalczyć, z którymi mogę poćwiczyć w parach.
To seminarium przed startem, na których się szykuję Mistrzostwami Świata, jest rzeczą, która jest bardzo potrzebna, ponieważ mogę skonfrontować się z innymi różnymi zawodnikami, nie tylko ze swoimi kolegami z klubu.
Four Polish fighters is selected for European representative, and they are very high uh, standard. And uh, one of them, I believe, uh, took a World uh, European Open Championship uh, last year. So I believe uh, Polish team will do great in the uh, World Open Karate Championship this year.